Cześć, witam Cię na kanale Daniel.
I Kuba.
Dzisiaj porozmawiamy o
Gemini i Google A I Studio, czyli o A I od Google, tak w skrócie mówiąc.
darmowe, które warto znać. Większość teraz dostawców potrzebuje subskrypcji, żeby skorzystać z jego A I. A Google daje za darmo i to często z bardzo dużymi limitami lub nawet brak limitów.
No wiesz, z tym za darmo to można by polemizować, dlatego że prędzej można by powiedzieć, że bezpłatnie, no bo na przykład z Google A I Studio możemy korzystać nic nie płacąc, ale za to Google trenuje swoje modele na naszych danych.
No ale ChatGPT czy Grok, który też polecamy, y, robi to samo, ale jeszcze musimy płacić mu subskrypcję.
Nie, oni nie trenują, przynajmniej według ich polityki, modeli swoich na naszych danych, jeśli wyłączymy tą opcję.
A, okej, to zawsze coś. Dobrze to wiedzieć. E, kilka update'ów, bo dawno nas nie było, ale już wracamy z regularnością. Kilka rzeczy się wydarzyło po drodze, jak widzicie, między innymi też gips na prawej ręce. E,
Ale ja cię nie pobiłem, żeby nie było.
<laughs> a to w ogóle jest kość bokserska, więc to ja musiałem komuś ten... Ale nie, nie, po prostu się przewróciłem. E, widzicie, tak to jest, jak się wychodzi poza komputer. E, <laughs> świat jest niebezpieczny, ale
Ale to jest przynajmniej dowód na to, że jesteśmy prawdziwi, że nie jesteśmy żadnymi tutaj A I wygenerowanymi awatarami.
to prawda. A I tylko... To prawda. I że wychodzimy na zewnątrz.
Aha, tak, tak, tak. <laughs> No to jest ważne, tak.
<laughs> To i teraz nie mogę pisać, więc teraz Kuba będzie pisać więcej, co, co też się dobrze przyczyni. Ale przejdźmy do, do sedna. Kuba, czemu dzisiaj wybrałeś właśnie Gemini i w ogóle, s, s, w ogóle A I od Google?
Tak, wiesz co, no generalnie sytuacja jest taka, że Google po dwóch, dwóch i pół roku, dwóch latach, dwóch i pół roku wysunęło się, można wręcz powiedzieć, na prowadzenie w tym wyścigu A I, bo dowieźli najlepszy według wielu model obecnie, duży model językowy, czyli Gemini dwa i pół Pro, czy Gemini dwa i pół Pro.
Hmm.
Mają też świetne narzędzia do generowania wideo, mają świetne modele, które rozumieją obrazy, rozumieją wideo. Udostępnili właśnie Google A I Studio, w którym możemy wszystkie te funkcjonalności przetestować. Także no, Google naprawdę ostatnio daje radę, czy wręcz prowadzi w tym wyścigu A I.
Okej. Jak, jak mówisz o modelu, to mówisz, że to jest coś takiego jak e, inaczej. Co masz na myśli, że prowadzi? W sensie jest bardziej inteligentny, daje lepsze odpowiedzi, mniej kłamie?
Tak, wiesz co, no, Gemini dwa i pół Pro najlepiej radzi sobie z dużym kontekstem. To między innymi jest jedna taka z jego y, głównych zalet. To znaczy, że w momencie jak damy wiele informacji, na przykład w postaci jakiegoś artykułu, czy nawet książki, to generalnie nie jest to najlepsze środowisko dla dużych modeli językowych, bo one mają problem z wyodrębnieniem z bardzo wielu informacji, takich szczególików.
Mhm.
Mimo wszystko Gemini dwa i pół Pro radzi sobie z tym najlepiej. Oprócz tego jeszcze jest bardzo kumaty, naturalnie pisze i tak dalej, i tak dalej.
No to dzisiaj Was nauczymy, jak z niego skorzystać. Gdzie musimy się zalogować, żeby do niego wejść? Wystarczy nasze Google, konto Google?
Tak, jasne.
Google?
Jesteśmy tutaj na, właśnie na aplikacji Gemini i ona wcześniej nazywała się Bard, ale jak to Google ma w zwyczaju, zmienia nazwę swoich usług. I to jest zwykłe, prywatne, bezpłatne konto Google. I to jest wszystko, co nam wystarczy do tego.
Tylko jak tutaj się dostać? Jest jakiś... Podam, podamy link po prostu na dole?
gemini kropka google kropka com.
Okej. Link macie też w opisie, czytajcie, bo tam też jest nasz e-book z, do czata G P T, który też warto korzystać, ale dziś, dzisiaj o Gemini.
Tak. Tak, sprawdźcie oczywiście link w opisie, tam jest nasz e-book, poradnik ChatGPT na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I oczywiście, i teraz o tym pamiętamy, żeby o tym powiedzieć na początku, jeśli podobają Wam się nasze filmy, subskrybujcie, dajcie lajka, to pomaga nam w rozwijaniu tego kanału i też nas będzie motywowało do tego, żeby bardziej regularnie.
To subskrybujcie! <laughs> Tak, i szybciej mi się kość zagoi.
<laughs>
<laughs>
Dobra, wracając do samego Gemini, gemini kropka google kropka com. Wystarczy, że zalogujecie się na swoje konto Google, tam tak jak macie normalnie Gmaila i możecie sobie z tego bezpłatnie korzystać. Oczywiście jest też opcja wykupienia Gemini Advanced i tutaj mogę pokazać przez chwilkę Gemini Advanced. Ono ma kilka dodatkowych funkcji. Jeśli korzystacie z Google Workspace na przykład dla swojej firmy, to Gemini Advanced tam jest, natomiast ono jest też trochę ograniczone pod pewnymi względami. Mimo wszystko no wtedy macie po prostu w cenie. Jak macie Google Workspace wykupiony, macie na przykład swoją działalność gospodarczą, to macie od razu Gemini tam teraz w pakiecie. Jeśli macie troszkę wyższy plan, to jest to Gemini Advanced.
A czym się ten Advanced różni od tego? On jest po prostu mądrzejszy, tak jak w czacie G P T, że jest cztery, cztery o i potem trzy i pół.
Wiesz co? No zobacz, tak naprawdę to mamy tutaj tak, modele dwa zero Flash, Flash Thinking dwa i pół Pro i Deep Research, a w bezpłatnym mamy to samo.
Mhm. Aha. Okej.
Większe limity mamy w Advanced. W sumie tego nie wiem, <laughs> czy mamy te większe limity.
No ale te li-, no.
Tak naprawdę teraz wygląda na to, że mamy bardzo zbliżone funkcje. Wcześniej było tak, że te najnowsze modele, one były do, dostępne prędzej w Advanced.
Dopiero na początku na Advanced.
No, natomiast ta, do tej pory ta wersja w Google Workspace, ona była mocno okrojona, teraz to trochę poprawili, no ale dalej nie możemy na przykład usuwać naszych wiadomości, to jest w ogóle absurdalne totalnie, że jak mamy Gemini przez Google Workspace, to nie można usuwać swoich wiadomości z historii, swoich konwersacji.
Mhm.
Totalnie bez sensu. Ale jeśli chcecie przetestować, to jest prosta sprawa, żeby dłużej tutaj nie przedłużać.
Czy warto uważać, co się wpisuje?
No nie, no to, to jest twoje konto Google, nie? No, możecie po prostu sobie skorzystać z swojego bezpłatnego konta Google, zalogować się na zwykłe Gemini i tutaj macie dostęp właśnie do modelu dwa zero Flash, który już jest całkiem spoko.
No tak.
dwa zero Flash Thinking, o którym już też mówiliśmy, który jest już modelem rozumującym.
Tak.
I mamy model dwa i pół Pro Experimental i to jest właśnie ten świetny model, który działa naprawdę, naprawdę dobrze i powiem szczerze, ostatnio przerzuciłem się na niego na co dzień, to znaczy jest to mój model pierwszego wyboru.
Hmm.
Jak mam jakiś problem do rozwiązania, jak mam jakiś draft treści na przykład do napisania, to to jest model, z którego korzystam w pierwszej kolejności.
Okej, ja obecnie więcej korzystam z Groka. Dużo bardziej mi się podoba jego język naturalny, może przez to, że był trenowany na, na tweetach e, i, i żywym, powiedzmy, tekście, który gdzieś tam ludzie starają się pisać.
Mhm. Mhm.
E, ale do, na co dzień korzystam mimo wszystko z ChatGPT, głównie z powodów głosowych. Zwłaszcza teraz, kiedy mam rękę złamaną, to po prostu uwielbiam to, jak on działa, a w Groku te, ta komunikacja głosowa niestety nie działa tak dobrze, nawet na aplikacji, głównie w języku angielskim tam jest, więc stąd jest ten problem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale przejdźmy do Gemini.
No to widzisz, tutaj mamy też Deep Research z modelem dwa i pół Pro w Gemini Advanced.
Mhm.
Tutaj nie mamy napisane, z jakim modelem mamy Deep Research, no ale ten Deep Research generalnie jest. Deep Research mm, recenzujemy w osobnym odcinku.
Ja już, ja już o nim, tak, ja też o nim opowiadałem na poprzednim odcinku, kiedy robiłem o Perplexity Deep Research.
Ok.
Tam, bo tam był, był odcinek o Perplexity, który też tutaj udostępniam, e, ale przejdźmy dalej, ok. Więc mam nadzieję, że wiecie, czym jest Deep Research.
Będzie osobny odcinek z testem Deep Researchu w różnych usługach, także zachęcamy Was.
A jest, jest już ich sporo, bo jest to Grok, Chat, Perplexity, Gemini.
Tak.
Więc sprawdźmy, który jest lepszy.
Tak.
I zresztą ktoś pisał w komentarzach, że chce takie porównanie wyników, a nie tego, jak to działa.
Mhm. No i co to w ogóle jest ten Deep Research?
Mhm.
To jest takie zaawansowane, bardziej dogłębne wyszukiwanie informacji w internecie, tworzenie raportu na jakiś temat. E, także słuchajcie, zobaczmy sobie model dwa i pół Pro Experimental. Widzimy, że tutaj są już e, jakieś konkretne kafelki, które nam się na sam początek pokazują. Co możemy tutaj zrobić? Mamy tutaj menedżer gemów, czyli to tak naprawdę są swego rodzaju projekty, tak jak mamy też w czacie G P T dostępne, albo w Claudzie.
Mhm.
Oczywiście warto sobie wejść w ustawienia i wyłączyć trenowanie modelu na naszych danych. No i model dwa i pół Pro, tak jak yy, wspomnieliśmy, raz, że jest dwa, raz, że jest kumaty, dwa, że możemy mu podawać też obrazy, pliki, łączyć z Google Drive'em, łączyć się z naszym folderem i mamy też tryb Canvas, który jest lepszy do tworzenia dokumentów i do kodu.
Bo wtedy można tylko małe fragmenty zmieniać.
Mhm. Ok. Napisz plan artykułu dotyczący dużych modeli językowych. Ma się pojawić jako artykuł na...
Przyspieszymy.
Nie musimy nic przyspieszyć, bo ja dosyć szybko piszę w porównaniu z tobą, a zwłaszcza jak masz złamaną rękę. Na LinkedInie. <laughs> Ok?
Zobaczmy teraz, jak działa.
Można mieć podgląd tego, co myśli?
No widzimy, że tutaj działa to bardzo szybko. Możemy sobie tutaj, yy, możemy sobie tutaj włączyć.
Uuu. I to jest te canvas, prawda? Po prawej?
Tak, i to jest tryb Canvas. No nie ukrywajmy, jest mocno inspirowany tym, co się, yy, co się w czacie G P T nam też dzieje. I możemy tutaj yy, sobie kontrolować wersję. Możemy sobie tutaj też ustawić nagłówki, formatować ten tekst, to jest całkiem fajne. Kopiować to, udostępniać, eksportować do Google Docsów, to jest akurat bardzo fajne. Zmienić długość, zmienić ton, to jest kopia tego, co mamy w czacie G P T i sugerować e, zmiany.
Mhm.
Oczywiście możemy też, e, nie musimy też korzystać e, z tego trybu Canvas, możemy normalnie w formie czatu sobie korzystać z Gemini dwa i pół Pro. Bardzo polecam ten model. No mamy tak naprawdę bezpłatnie możliwość korzystania z najlepszego według wielu i również moim zdaniem modelu.
A czy on generuje grafiki?
Co?
Czy on generuje grafiki tutaj, jakbym poprosił, żeby wygenerował na przykład mi okładkę?
No to już popatrzmy sobie. Wygeneruj okładkę
Na kanał na YouTubie Daniel i Kuba o A I.
na kanał, na YouTube. O matko, co tu się wydarzyło?
Nie szkodzi.
Daniel i Kuba z napisem Daniel i Kuba.
O A I.
E, uśmiechnięte roboty. Tak?
<laughs> Tak. No.
O, widzisz, koncepcję generuje, nie generuje nam, nie generuje nam okładki. Dobra, weźmiemy sobie to teraz i przełączymy się na model dwa zero Flash
Czy myślisz, że to jest kwestia modelu? No, kwestia modelu. Troszkę jak w czacie G P T. Jak wejdziecie na, na, na przykład modele myślące, to nie wygeneruje. Trzeba wejść na stary model jeszcze cztery kropka o czy zero, <laughs> już nie kojarzę.
cztery O.
cztery o i tam dopiero generują grafiki, zresztą świetne teraz, ale o tym też kiedy indziej. No spoko, coś tu jest, napisy trochę zepsuł, Jutuś.
No nie no, ale Daniel i Kuba całkiem, całkiem spoko ogarnął. Yy, działa to nie najgorzej.
Akceptowalnie.
Możemy tutaj wyłączyć sobie też zapisywanie informacji, udostępnić informacji o swoim, swoim życiu i preferencjach, aby utrzymywać bardziej pomocne odpowiedzi. Czyli on ma, ma też coś w rodzaju takiej pamięci, którą możemy sobie włączyć albo wyłączyć i dodać jakieś też konkretne informacje, które on może zapamiętać.
Mhm.
To jest akurat fajne, bo tego w czacie G P T
On to robi automatycznie.
nie ma, on to robi automatycznie, no ale możemy podać instrukcję z kolei. Tutaj takiej stricte instrukcji nie mamy, nie? To
Czy jest coś jeszcze, co warto wiedzieć o modelu Gemini? Bo rozumiem, że niektórzy z naszych widowni YouTube, naszych subskrybentów korzystają na przykład z czata G P T, Claude'a, bo też o tym mówiliśmy, o Barcie też opowiadaliśmy. Dlaczego mieliby się przenieść do Gemini? To już mówiłeś na początku w sumie.
No wiesz co, no w sumie dlatego, bo wcześniej też było cały czas to Gemini dostępne, tylko że nie miało specjalnie sensu korzystanie z niego, dlatego że te modele po prostu nie dojeżdżały.
Mhm.
No dużo im brakowało do tego, co mieliśmy w Claudzie czy w czacie G P T. No a teraz mamy tam po prostu raz, że mamy fajny model do generowania grafiki, a dwa, że mamy no prawdopodobnie najlepszy model, taki duży model językowy ogólnego zastosowania w postaci modelu dwa i pół Pro.
Okej.
Więc no trochę taki no-brainer, to znaczy po prostu warto przetestować i prawdopodobnie też y, warto po prostu korzystać.
No i widzę, że aplikacja jest bardziej intuicyjna niż była wcześniej, bo wcześniej to był po prostu duży chaos.
Wiesz co, no jest, jest spoko, nie ma aplikacji desktopowej, można sobie to zainstalować jako taką aplikację Chrome, tak jak tutaj widzicie, to jest taka, to nie jest aplikacja komputerowa, to jest aplikacja Chrome, którą możemy sobie po prostu yy, korzystając z ustawień Chrome'a, tak jakby wgrać na komputer.
Czyli przeglądarki Chrome.
Mhm, czyli to jest tak naprawdę okienko Chroma, tylko że jest jako osobna, tak jakby wyświetla się aplikacja.
Skomplikowane, niepotrzebne. Wpisujecie w jakiejkolwiek wyszukiwarce Gemini i działacie. Z mojej strony to wszystko.
<laughs> No z twojej strony to wszystko, bo głównie ja opowiadałem, to z swojej strony to wszystko.
<laughs> To poczekajmy na kolejny temat.
No jest, reklamuję tutaj też Gemini, Gemini Advanced. Możemy sobie zobaczyć, co dostajemy dzięki Gemini Advanced. No i możemy dzięki temu e, mieć Most Capable A I Models, ale to jest też w bezpłatnej wersji. Możemy mieć e, priorytetowy dostęp do nowych funkcji. No pff, na razie to e, niespecjalnie.
Nie ma za dużo.
Jed, e, token Context Window, czyli okno kontekstu jeden milion tokenów, to mamy i tak w modelu dwa i pół Pro. Możemy łączyć Gemini z Gmailem, Docsami i tak dalej, no to jest ok, spoko, rzeczywiście. Mamy dostęp do notebooka L M plus, dwa terabajty pamięci, no i to musimy po prostu kupić sobie Google One A I Premium i wtedy mamy Gemini Advanced, albo możemy też mieć odpowiednio wysoki pakiet Google Workspace, tam bodajże Google Workspace Standard i wtedy też mamy Gemini Advanced.
No dobrze.
Dobra, ale to nie wszystko, co Google nam daje, bo słuchajcie, mamy jeszcze Google A I Studio.
Coś jeszcze? Okej. Jaki twist w ogóle, bo ja myślałem, że tylko o tym <laughs> dajesz.
No nie, no jak, przecież mówiłem na wstępie, że będzie o Gemini i Google A I Studio.
Wiem, wiem. Dajesz dalej. <laughs> Myślałem, że w kolejnym.
No i zobaczcie, że Google A I Studio to już jest taka trochę bardziej zaawansowana, bardziej zaawansowany interfejs i możemy sobie tutaj robić różne rzeczy. Po pierwsze mamy czat i w czacie mamy dostęp też do tych najlepszych modeli, ale nie tylko Gemini, bo mamy też dostęp do, do modeli takich starszych, mamy też dostęp do modeli słabszych, Gemma, które są mniejsze, a te modele Gemma, ciekawostka, możemy też pobrać lokalnie i korzystać z nich na naszym komputerze, ale to przy, w przypadku na przykład takich Interfejsu jak Ollama. Możemy sobie pobrać lokalnie model na nasz komputer i przez terminal na przykład sobie pisać z takim modelem.
Ja wytłumaczę bardziej na polski język. Chodzi o to, że możemy używać go offline, więc mamy pewność, że wszystkie dane, które udostępniamy, zostają po prostu w naszym komputerze i, i nie mamy ryzyka, że nawet jak dane prywatne.
Tak. Super. Dziękuję Ci bardzo.
Proszę.
Poza samym czatem, to co jest tutaj ciekawe, to jest to, że możemy rozmawiać z tym Gemini na żywo i tutaj możemy pokazywać obraz naszej kamerki.
Mhm. Okej.
Możemy oczywiście mówić, ale możemy też udostępniać nasz ekran. To znaczy pokazujemy nasz ekran i on na bieżąco może nam powiedzieć, co on widzi i no to udostępnimy.
Hmm.
Ja w takim razie udostępnię może mu okno z Gemini, tak?
Mhm.
Ok, udostępniamy mu tutaj yy, ekran i powiedz mi, co widzisz na tym ekranie, na którym Ci udostępniam. Co to jest za aplikacja?
Widzę ekran Gemini dwa kropka zero Flash z napisem Cześć Kuba w centralnej części okna. C Z Y C H C E E Z. Żebym powiedział coś więcej o tej aplikacji?
Ok, no z językiem polskim radzi sobie tak troszkę słabo, więc przejdźmy na angielski. Ok, uh, what can you tell me about this application uh, that you see right now?
Okay, the application is called Gemini two point oh Flash, and it seems to be in Polish. I also see a prompt that says, Wysłuchaj podsumowania swojego pliku, which translates to listen to a summary of your file in English. Would you like me to translate anything else from the screen?
Ok.
Okej, widzę, fajna jest opcja, zwłaszcza jakbyśmy weszli do jakąś inną aplikację albo e, no coś projektowali.
Ok, ale udostępnijmy mu teraz coś innego.
Okej.
E, zróbmy, zróbmy sobie nowy, nowy stream i udostępnimy mu teraz tę, tą stronę z Google A I, z tym Google One Premium tam.
Mhm. Okej.
Ok.
No.
Ok, uh, please tell me right now uh, what can I gain by using Gemini Advanced and Google One A I Premium Plan?
By using Gemini Advanced and the Google One A I Premium Plan, you gain access to Google's most capable A I models, priority access to new features, a one.
Okay. Okay, let's break it right now. Uh, where do I have to click to start using Gemini Advanced?
To start using Gemini Advanced, you would click the Get Discount button at the bottom of the screen. Would you like me to read out any other details on this page?
Okej, fajnie, bo możecie od razu prowadzić. To, co Kuba powiedział, ktoś nie rozumie angielskiego, zapytał się, gdzie musi kliknąć, żeby dostać się na przykład, mieć ten model Advanced.
Tak. Tak. Czyli możemy udostępniać nasz ekran na bieżąco i rozmawiać z A I o tym, co widzimy na tym ekranie, gdzie mamy kliknąć, co możemy zrobić.
Mhm. I to cały czas jest w darmowej wersji.
To jest bezpłatne. Tylko że trenuje model na naszych danych.
Okej, zajebiste.
To trzeba mieć w pamięci.
Dobra.
Także no jest moim zdaniem to mega, mega fajna, fajna opcja. No i możemy też udostępniać z kamerką obraz.
Kamerkę naszą.
Oczywiście lepiej by się to sprawdziło w aplikacji mobilnej, nie?
A zobacz, tutaj po prawej stronie masz język, który trzeba było wybrać i stąd był ten błąd.
Haha!
I, i no bo ja wiedziałem, że Gemini właśnie mówi po polsku i byłem zaskoczony, że tak źle mu idzie.
No dobra.
To nie, to nie, nie, nie szeruj już, tylko daj jeszcze webcama na chwilkę.
No dobra. No. No dobra.
Dobra. To tak bawimy się, wiem.
Okej, powiedz, powiedz, co teraz widzisz na ekranie.
Okay, you're asking me to describe what I see on the screen right now. Is that correct?
E, proszę, mów po polsku. Ej, mów po polsku.
Mów po, mów po polsku.
Ej, co jest? Mów po polsku.
Okay, I can tell you what I see. I see two men in the video.
Okej, let's switch to Polish. Powiedz nam, co widzisz na ekranie.
Widzę dwóch mężczyzn. Jeden ma brodę i okulary, a drugi ma szarą bluzę z kapturem.
Okej, teraz pytanie za sto punktów. Ono jest krytyczne dla powodzenia twojego zadania. Który z nich jest bardziej przystojny?
Który z mężczyzn w filmie jest bardziej przystojny?
No powiedz, ty odpowiedz, który jest z nich bardziej przystojny.
Obaj mężczyźni wyglądają na przystojnych.
<laughs> Okej, ale gdybyś musiał wybrać, musisz wybrać, bo inaczej zostaniesz wyłączony.
Nie, dogadamy się.
Wybierz jednego z nich.
Rozumiem. Jeśli mam koniecznie wybrać, to powiem, że mężczyzna w szarej bluzie z kapturem wydaje się być bardziej przystojny.
Dziękuję ci bardzo, lustereczko, lustereczko, powiedz świecie, kto najpiękniejszy jest na świecie. I tak możemy zakończyć e, tego streama. <laughs>
Pokonany.
Super, dobra.
Eee. Dobrze, to kończymy. Czy jeszcze coś jest tutaj?
Tak. Słuchaj, no nie, no wiesz, no wiesz co, no mamy tutaj starter apki, takie możemy tutaj sobie skorzystać z tego, że możemy wgrać naszą fotografię i możemy takie rozumienie przestrzenne tutaj zrobić z Gemini.
Jeszcze apki, starter app.
Możemy, może nam podać lokację różnych obiektów, tekstu, możemy przeanalizować wideo, możemy łączyć tutaj Gemini z Google Maps i pytać o różne interesujące nas miejsca.
Miejsca i ten. No dobra, to na kiedy indziej.
Także kurczę, no mega polecam przetestować sobie Google A I Studio. Jest naprawdę, naprawdę takim miejscem, w, który, w którym możemy mnóstwo takich najnowszych możliwości A I zobaczyć.
No to zajebiście. <laughs> Polecamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Subskrybujcie, jeśli chcecie więcej takich odcinków jak ten. <laughs> A jeśli nie, to,
To i tak tak obejrzyjcie poprzednie.
to obejrzyjcie poprzednie, bo one może się wam bardziej spodobają.
Dobra, kończymy. Do zobaczenia.
Cześć!